Witam Was, drodzy widzowie, robimy sobie B M K. E, wymieniamy sprzęgło dwumasę, bo się rozleciało łożysko w środku. I takie spostrzeżenie moje, e, dla Was, taka, e, taka podpowiedź, na co zwrócić uwagę, gdy wymieniacie takie sprzęgło. Tutaj mamy już uszczelniacz, to jest raz, że trzeba zwrócić uszczelniacz, yy, uwagę na ten uszczelniacz, czy nam się nie leje. Zobaczcie, tu jest w idealnym stanie był, bo tutaj jeszcze nic nie ciekło. Tu już jest nowy założony, ale gdy zdjęliśmy ten pierścień impulsowy, to już tutaj takie delikatne zapocenie się pojawiło. Zapocenie, nie wyciek. Zwracać uwagę, wymieniać. Druga rzecz. Druga rzecz to jest pierścień impulsowy, na którym się zbierają, widzicie, opiłki. I pamiętajcie, żeby to dobrze oczyścić po wymianie sprzęgła, żeby wam nie oszukiwało obrotów.